A tutaj mamy okazję oglądać, jak pani w jednej z przydrożnych konop przygotowuje właśnie ostrygi dla, no cóż, no dla nas tym razem, ale generalnie jeżeli tylko przyjedziecie, to przygotuję również i takie przysmaki dla was. Półwysep Peljesac w Chorwacji i szczególnie te tereny Małego Stonu bardzo słyną z tradycji sięgającej przynajmniej czasów rzymskich, tej hodowli właśnie tych ostryg i, i innych owoców morza. Natomiast można te ostrygi właśnie dostać w takich małych przydrożnych barkach, gdzie pani przygotuje nam je na świeżo. Często można dostać je praktycznie od razu z łódki i popróbować. Powiem wam, że zaraz za nami przyjechała cała wycieczka z Chin, około dwudziestu osób, i zamawiali całe półmiski tych ostryg, tak żeby, żeby popróbować, chociaż moim zdaniem to oni już doskonale wiedzieli, po co przyjechali, bo nie wyglądali na takich, co przyjechali tutaj tylko popróbować, tylko doskonale wiedzieli, że będzie im naprawdę smacznie. Jak odjeżdżaliśmy, nie widziałem nikogo, kto by się nie uśmiechał. A teraz zobaczmy, jak smakowało naszym.
Prawda? Mi tak, mięciutko. Jest mięciutkie.
Jak opiszesz ten smak?
Jakbyś jadł surową rybę. Mm, soloną.
Nie.
Tak.
Daj mi ruksak.
Mm. No. Naprawdę, spróbuj.
Pożygam się. I to już wszystko w dzisiejszym krótkim formacie. Zostawcie lajka, zostawcie suba i powiedzcie w komentarzach, czy podoba wam się taka forma tego bloga. Dzięki wielkie i do zobaczenia.